W sobotę osiemnastego listopada drużyna siatkarek Marby Sędziszów Małopolski odnotowała siódme zwycięstwo w bieżącym sezonie. Mecz rozegrany na własnym boisku przyniósł wynik trzy do zera w starciu z zespołem z Wieliczki.
Trener Maciej Leś nie krył zadowolenia po spotkaniu, określając je jako bardzo udane. Rozegraliśmy dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Pod każdym względem byliśmy lepsi od przeciwnika, powiedział Maciej Leś.
Nie ukrywam, że y, baliśmy się y, Solnej Wieliczka, bo w tabeli ten zespół zajmuje y, trzecie miejsce. Do tej pory miał bilans y, cztery zwycięstwa, dwie porażki i y, przygotowywaliśmy się do tego meczu w sposób y, szczególny. Wiedzieliśmy, że jest to młody, obiecujący zespół i że y, chwilami może grać naprawdę bardzo dobrą siatkówkę.
Trener Maciej Leś szczególnie podkreślił doskonałą obronę drużyny, zaznaczając, że Marba skutecznie podbijała mnóstwo piłek, co pozwalało na efektywne kontrataki.
Mogę powiedzieć śmiało, że każda z zawodniczek, a y, grały wszystkie trzynaście, które zostały do tego meczu zgłoszone, zagrała na bardzo dobrym poziomie. Popełniliśmy mało błędów, a wszystkie błędy przeciwnika potrafiliśmy wykorzystać. Ani przez moment nie, wynik tego meczu nie był zagrożony.
Najlepszą zawodniczką spotkania została wybrana libero Marby Anna Edgens, która nie kryła zadowolenia z przebiegu meczu.
Bardzo fajnie zaczęłyśmy zagrywać, zaczęłyśmy sobie robić e, tym elementem jakąś fajną przewagę, potem tak na dobrą sprawę musiało nam przebijać. E, miałyśmy kontra, my na kontrze fajnie gramy, więc wydaje mi się, że w dużej mierze ta, ta dobra zagrywka.
Na meczu z Wieliczką po raz pierwszy pojawił się nowy zawodnik, Chester. To młody, perspektywiczny gracz, który od teraz będzie towarzyszył zawodniczkom Marby podczas spotkań ligowych i wspierał je swoją obecnością. Jego debiut to ważny krok dla drużyny, dodatkowe wsparcie, które może przyczynić się do dalszych sukcesów. W ósmej kolejce, planowanej na dwudziestego piątego listopada, siatkarki Marby Sędziszów zmierzą się na wyjeździe z zespołem Tomaszowskiego Klubu Sportowego Tomasowia. To kolejne wyzwanie dla drużyny, która utrzymuje się na imponującej ścieżce zwycięstw.